Dam to do zielonego worka. Zielony worek. Dam to do zielonego worka. To zielony, zielony worek. Dam to do zielonego worka, worka. Do zielonego worka, worka. Dzisiaj dam to do zielonego worka. Dam to do zielonego worka. Gdy dam, to sram, a gdy dam do zielonego worka. Dam to do zielonego worka. Dzisiaj worek zielony poszedł z tobą na mory, za mory, hej, za mory. No to do zielonego worka, zielony, zielony worek, do zielonego, zielony worek.